Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku Wędkarskiego Odjazdu. Jak widzicie, dzisiaj z domu. Zrobiliśmy posta ostatnio, jak ja zacząłem wiązać przypony karpiowe, takie typowo na zimę, które teraz stosuję. No i po dodaniu relacji na Facebooka oczywiście zadaliście mi pełno pytań, jakie haczyki stosuję, jakie krętliki, no i całe akcesoria, które do tego potrzebuję, aby zmontować taki, powiedzmy, mój karpiowy przypon na takie zimowe dni, jak mamy teraz, a mamy dzisiaj 2 luty, 2 albo 3 lutego. No zobaczcie. Tak wyglądają te przypony. Jeden mam gotowy. O, może wyostrzy. Jak nie wyostrzy, o, wyostrzyło. Termokurczka jest odpowiednio zagięta. A tutaj przypony mam, które wczoraj wiązałem, jeszcze są te termokurczki. O, momencik, momencik, złapiemy ostrość. A tutaj termokurczka, jak widzicie, jeszcze jest nieobrobiona przez parę wodną. Także tak to wygląda na chwilę obecną. Za chwileczkę Wam będę pokazywał, jakich materiałów do tego używam. Po kolei sobie wszystko przygotuję. Taki krótki materiał, żebyście faktycznie wiedzieli, jeżeli ktoś jest nowy na naszym kanale albo ktoś zaczyna swoje wędkarstwo karpiowe, no to na pewno będzie go to interesowało. Natomiast ja używam haczyków takich, jak już od jakichś 3 lat używam takich samych, więc nic się tutaj nie zmienia. Zacznę od tego, że ja jak tworzę swoje przypony karpiowe, używam wyłącznie tego portfela Foxa, plastikowego, magnetycznego i kieruję się wielkością, długością właściwie tych przyponów tylko i wyłącznie na podstawie tego, co tutaj widzicie, czyli długość cała portfela i to mi wystarczy. Wiosną oczywiście stosuję krótsze przypony, do tego ciężarki centryczne bardzo często. No i nieraz już widzieliście w filmach, że stosuję krótsze przypony niż te standardowe, natomiast nie zawsze tak się to sprawdza. Ja ogólnie tak robię dlatego, że daję woreczek PVA i blisko chciałbym, żeby tego woreczka był nasz przypon z przynętą, na którą chcemy złowić karpia. To działa na zasadzie takiej metody. Trochę wiadomo, trzeba podejść do tego karpiowania zimą punktowo. Tak więc ja przygotowuję zazwyczaj sobie takie przypony, a to jest na lato, jesień i nawet w sumie wiosnę. Już jak już ryba, już cieplejsza jest woda i ryba żeruje, to stosuję te przypony o takiej długości jak tutaj jest ten portfel. I mam wszystko przygotowane, czyli Apex Curve Shank, czyli tutaj jest napisane Curve i to jest firma Rich Monkey, szóstka i na zimę, na jesień, na wiosnę, na późną jesień używam i wczesną wiosnę używam haków numer 6. Na lato mam czwóreczki, czyli ten sam hak. Jest to najbardziej chyba taki uniwersalny do Ronnie Riga, do Blowback Riga, do właśnie przyponu, tak jak mamy Slip D-rig, haczyk, który ja stosuję u mnie w karpiowaniu. Następnie to jest Korda Super Natural i jest to plecionka taka, widzicie, jak tutaj, taka delikatnie brązowa, 18 LB, tylko i wyłącznie, nawet na zbiornikach, gdzie nie ma zaczepów, stosuję właśnie plecionkę 18 LB, chociażby na Ademaku.
Tam się nauczyłem też takie delikatne zestawy robić, bo tam ryba podchodzi bardzo ostrożnie do każdego zestawu, no bo jakby ta ryba już nieraz była okuta, ten zbiornik jest mocno przełowiony, więc trzeba naprawdę ostrożnie podejść i spróbować tę rybę przechytrzyć. Więc używam Super Natural, jest to naprawdę bardzo fajna i miękka plecionka, przede wszystkim ładnie się układa. Tutaj wyciągnąłem sobie, bo termokurczki Organic Brown i do haczyków numer 6 używam 1,6 mm. I to są takie koszulki termokurczliwe. Powiem Wam, że stosuję je od lat. Kiedyś używałem Foxa, natomiast jakby ten kolor od Rich Monkey'a bardzo mi odpowiada. Fajnie współgra to <laughs> z Super Natural Cordą, tą, którą tutaj oczywiście mam. Co Wam mogę jeszcze powiedzieć? No i do tego używam zaciskarki z Anacondy. Akurat taką mam, możecie jakiejkolwiek innej firmy używać. No i igły od Mikado. Tak, to jest chyba mikadowska. Zwykła igła, bez żadnych tam dodatkowych udziwnień, ale powiem Wam, że ta igła najdłużej mi wytrzymywała, bo miałem z Anacondy, miałem igłę, z Radicala miałem igłę. O ile dobrze pamiętam, miałem z Foxa. No i niestety jakby gdzieś zawsze te igły nam strzelały, a to mam już dość długo i nic się z nią nie dzieje. Kiedyś miałem mega fajną z Anacondy, taką jeszcze z zielonym uchwytem, no ale to była no niezniszczalna. Finał finałów po jakichś tam 5 latach mi szczeliła i już jej nie mogłem kupić, bo Anaconda produkowała inne. Ale przerzuciłem się na te mikadowskie rzeczy i naprawdę jest to bardzo dobrze wykonane, choć wygląda jak wygląda akurat to. Tak mi się wydaje, że to było z Mikado. I tak wyglądają moje zestawy. Jak chcecie wiedzieć, jakiej długości jest taki na zimę zestawik, już Wam mówię. Tak, tu jest miarka akurat i on ma no 12-13 cm powiedzmy, tak? Jak się go ładnie naciągnie, to jest 13 cm. I uważam, że dłuższych zestawów na zimę nie muszę robić. Mi się to sprawdzało, jak widzieliście nieraz double dose'a używałem. Bardzo często do PVA dawaliśmy double dose'a, żeby taka się chmura robiła, mega chmura. No i to nam skutkowało braniami i to już na niejednej wodzie. Za chwileczkę myślę, że pokażę Wam jeszcze coś fajnego, co ostatnio sobie kupiłem, a mianowicie zamówiłem na AliExpress i zobaczcie, Crimpsy. Crimpsy, ale z Ali. Jedne 0,6 mm, a drugie wziąłem 0,7 mm. No i teraz tak, dlaczego tak zrobiłem? Słuchajcie, na stronie producenta oczywiście mam tutaj oryginalne pudełko jeszcze mi zostało od Crimpsów starych 0,7 mm. Są 0,7 i 0,6 i 0,6 używałem do plecionki Kordy Boom tej 0,55 mm, bo fluorokarbonu używam właśnie tego. Natomiast Z kordy Crimsy 0,6 pasują do 0,55, ale jak zamówiłem z AliExpress Crimsy 0,6 mm, no niestety one nie pasują, więc ostrzegam Was, na stronie producenta było napisane do 0,55 mm one pasują, do kordy Boom nie pasują. Tak więc zamówiłem 0,7 mm i powiem Wam, że te są ok. Tak więc dzisiaj będę wiązał, jeden sobie zawiążę z tego, a drugi chyba jeszcze mam te cienkie takie crimsy, więc spróbuję, zobaczymy, porównam sobie, czy ten węzeł jest wystarczająco mocny, czy nie uszkadza fluorokarbonu podczas zaciskania, bo zaciskarkę oczywiście mam tą oryginalną kordowską. Jak widzicie, o, widać to chyba wyostrzy, więc to jest ta oryginalna kordowska S i L. To jest ta standard, to duża, bo jeszcze Korda wypuściła te mniejsze, no ale ja już kiedyś sobie ją kupiłem. Tak więc spróbuję połączyć fluorokarbon tym crimpsem z plecionką zwykłą, czyli takie zrobić oczko i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kosztowo zaraz Wam powiem. Crimpsy, o ile te pamiętam dobrze, gdzieś koło 27 zł kosztują, a te z AliExpress zaraz sprawdzę w telefonie i wrócę tutaj do Was. Crimpsy kosztują te 0,7 mm 17,50 zapłaciłem na AliExpress. Oczywiście, słuchajcie, wziąłem je tylko i wyłącznie dla testów, żeby zobaczyć, jak one się będą faktycznie sprawdzać, bo standardowe teraz od razu sprawdziłem cenę tych oryginalnych, które no, dużo osób zapewne stosuje. No i cena mi wyskoczyła 29 zł. Więc na Allegro, na jakichś tam sklepach jeszcze takich karpiowych typowo, nie będę wymieniał teraz gdzie, w granicach 28,50, 28 zł, więc no jest to jakieś tam 11-12 zł różnicy powiedzmy na takim pakowaniu, a tu i tu jest chyba 50 sztuk, bynajmniej w tym jest 50 sztuk, a w tych oryginalnych nawet nie wiem, chyba 25 sztuk jest, albo też 50. Ale słuchajcie, jeśli można kupić troszeczkę taniej, a nie robi mi to różnicy, czy to przyjdzie z AliExpress, byleby faktycznie trzymało dobrze, tak jak być powinno, a wykonane są naprawdę ok, to myślę, że będę kupował na AliExpress, bo po prostu jest taniej. Co jeszcze stosuję zimą, bo też często pytaliście, jakie PVA, Damian używasz? PVA, już nieraz o tym mówiłem, PVA od Hydrospool, to jest akurat 0,25 mm tunel i mieliśmy też 0,35, gdzieś też mam tam położone, już nie wiem gdzie to odłożyłem. Tu jest 0,50 mm, czyli takie większe tunele i to też stosowaliśmy zimą. Natomiast PVA też ma woreczki. Ja miałem chyba dwa worki, dwa opakowania worków PVA i się rozpuszczają bardzo fajnie. Jakby, słuchajcie, worek PVA to worek PVA. Uważam, że siatka na lato jest super, ale na zimę częściej stosuję jednak woreczki, bo robię to takie bomby. No i jakie używam? Ja używam PVA z AliExpress. Po prostu są to worki z PVA z AliExpress. O ile dobrze pamiętam, 8 cm na 16, taka szerokość i długość. Co jeszcze mogę dodać? Rozpuszczają się dobrze. Mam tutaj krótsze jeszcze, spójrzcie.
50 razy 120. Te również stosowałem, ale już i w tamtym roku jak byliśmy, to o ile dobrze pamiętam, zastosowałem je na Chwałowicach, te malutkie, te 20, 50 razy 20, dlatego że była mega zimna woda, wtedy to był 6 stycznia. No i delikatnie tylko dawaliśmy przynęty, dosłownie delikatnie do środka ciężarek z przynętą, no ale dało nam to wtedy ryby. No co, Hapsak? O, Ajra przyszła. Szczeknęła, chyba piesek się wystraszył, spał i się wystraszył. Tak? O, no, tak, mordeczka, przeszkadzasz mi tutaj, bo ja nagrywam materiał. Ajra, gdzie tego nosa tutaj pakujesz? O, oczywiście, tak, zainteresowanie. Zainteresowanie, może jakaś kuleczka skapnie, co? Kuleczka, jakaś kulka, mordeczka. O. Okej. Kolejne pytanie, które często mi zadajecie, to jakiego przyponu strzałowego ja używam? A od lat używam Anacondy Rock Shocker i to jest 150 metrów, 0,32 mm. Widać? Widać. Używam tego przyponu bardzo, bardzo długo. Na różne warunki można to użyć i powiem Wam, że nigdy mnie nie zawiodła. Jakby mamy 150 metrów, cena to jest, nie wiem, już nie pamiętam, około chyba 50 zł. Natomiast jest zielona, jest wytrzymała i tak to wygląda. Nożyczki akurat to są mikadowskie, wyglądają jak Foxa, de facto zobaczcie, kolor i tak dalej, ale są z Mikado. Co jeszcze? Korda Boom, bardzo często Wam o niej mówiłem. 0,25, 0,55 mm, 25 lb. I to by było tyle. No, coś, co kupiłem sobie również na AliExpress, czyli PVA Bag i taki kit do ładowania woreczków. Było to pomocne, zrobiłem z tego shorta i powiem Wam, że jest to naprawdę fajne akcesorium do tego, żeby szybciej sobie przygotowywać te woreczki i jakby nie mieć problemu, że one gdzieś tam się skleją, zamkną i tak dalej. Tylko ładnie się na to montuje. Jest rolka do tego materiału, jak ja to zrobiłem, więc możecie się cofnąć do tego, jeżeli ktoś będzie zainteresowany. Sprawdza nam się to. Zamówiłem, to jest akurat rozmiar large, a zamówiłem jeszcze eski. Tak, small czy medium, już nie pamiętam. Nie, chyba medium. Small to by były za małe. Chyba wziąłem medium i zobaczymy, jak przyjdą, zobaczymy, jak będzie się to sprawdzało, bo chcę to przetestować w zimowych, porannych zasiadkach, jak jeszcze woda będzie mega zimna. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Choć ostatnio montowałem zestawy już w domu, jak widzieliście na ostatnim filmie, jak byliśmy na Małej Szwecji i worki PVA sobie skręciłem w ciężarek i to wszystko było przygotowane i tylko jechałem i wyrzucałem. I to było mega rozwiązanie, naprawdę na takie szybkie, jednodniowe, nawet kilkugodzinne, bo to dosłownie było chyba 6-5 godzin.
Jak byłem nad wodą. Mega jest to rozwiązanie. Oczywiście nie zachęcam Was do zakupu tego, tylko pytaliście się, więc chciałem Wam odpowiedzieć, czego używam. Takie moje akcesoria, które ja uważam, że są dla mnie najlepsze. Ale wiem, że tych akcesoriów, firm, materiałów jest tak dużo, że każdy znajdzie coś dla siebie. Niekoniecznie z tej marki, którą ja stosuję do każdego z akcesorium, to do montażu, do wywózki, czy tam PVA i tak dalej. Nożyczki, nawet głupie nożyczki powiedzmy. Odpowiedziałem Wam chyba na takie pytania, które bardzo często się ostatnio zadawały. No i często pytacie też mnie o podbierak. Podbierak, który ja mam ze sztywną ramą, to jest Anaconda Skimmy Scope. W tym roku pękła mi siatka, jak byliśmy z Danielem na łowisku Bobry, to tam Amur nam przedziurawił tą siatkę. W tym roku będę wymieniał, bo Mikado ma identyczną siatkę, o ile dobrze pamiętam, albo dokupię po prostu miękką siatkę, nawlekę to na ten kosz, na tą ramę i zostawię sobie tyle właściwie. Także zobaczycie to w kolejnych filmach. Oczywiście jeszcze lód na większości łowisk niestety jest, więc nie wszędzie można siąść i spróbować swoich sił. Ja już miałem ochotę jechać w ten weekend, ale się nie udało. Trzymajcie kciuki, żebyśmy jak najszybciej wyruszyli, aczkolwiek jest taki fajny plan, żeby niebawem pojechać na dużą wodę. Mam nadzieję, że się zrealizuje, no ale nie chcę zapeszać, bo to różnie może być. Także trzymajcie kciuki, widzimy się na kolejnym materiale, może krótszy, może dłuższy. Mam nadzieję, że Kasia będzie mi towarzyszyła. Także do zobaczenia. Hej!